Kolejne zadanie ze wzoru skróconego mnożenia. Tutaj mamy polecenie oblicz, czyli tutaj jeżeli mamy podnieść do potęgi drugiej 1 plus pierwiastka z 2, no a nie da się zrobić działania, nie da się dodać do jedynki pierwiastka z 2, chyba żebyśmy tutaj zrobili to na kalkulatorze, ale tutaj nie o to chodzi, no to żeby to jakoś rozpisać, to korzystamy ze wzorów skróconego mnożenia, czyli tutaj mamy sumę do kwadratu i różnicę do kwadratu. Patrzymy, czy przed tymi wzorami mamy minus albo liczbę, bo jeżeli jest minus albo liczba przed wzorem skróconego mnożenia, to musimy to, co rozpiszemy, jak ten wzór rozpiszemy, to musimy wziąć to w nawias. Ale tutaj nie ma takiej sytuacji. Przed wzorami mamy tak, że przed pierwszym nic nie mamy, a przed drugim mamy plus. Dlatego po prostu rozpisujemy te wzory. No i mamy tak. Pierwsze to jest suma do kwadratu, czyli podnosimy jedynkę do kwadratu, to jest 1. Następnie plus 2 razy pierwsze razy drugie to będzie 2 pierwiastka z 2 i plus drugie kwadrat to jest 2, bo pierwiastek z 2 do kwadratu to 2, bo jak się pierwiastek podnosi do kwadratu, to się nam ten pierwiastek z kwadratem jakby usuwa i wychodzi nam 2. No i tą drugą różnicę do kwadratu też podnosimy, czyli korzystamy ze wzoru na różnicę do kwadratu, czyli pierwszy kwadrat to 1, następnie <clears throat> wpisujemy minus, czyli tutaj jest minus 2 razy pierwsze razy drugie, tutaj też będzie 2 pierwiastka z 2 i plus drugie kwadrat, czyli plus 2. Widzimy, że tutaj nam się dwa pierwiastki z 2 skrócą, więc to, co nam zostanie, to będzie 6, czyli tutaj wynik będzie 6. Kolejny przykład. Tutaj już widzimy, że mamy ten wzór skróconego mnożenia, że przed nim jest minus. Czyli jeżeli jest minus przed wzorem skróconego mnożenia, to my wiemy, że w wyniku rozpisania tego wzoru my otrzymamy sumę bądź różnicę. A jak coś robimy z sumą czy różnicą, jeżeli będziemy ją odejmować, to musimy tutaj zapisać to, co nam wyjdzie z tego potęgowania w nawiasie. Tutaj nie musimy dawać nawiasu, bo tutaj nic nie mamy przed nawiasem. Także korzystamy ze wzoru tutaj na różnicę do kwadratu. Mam nadzieję, że już pamiętacie ten wzór na pamięć. Czyli podnosimy pierwiastek z 3 do kwadratu to jest 3, następnie jest minus, więc piszemy minus. 2 razy pierwsze razy drugie, no to 2 razy pierwiastek z 3 to 2 pierwiastka z 3 razy 1, czyli 2 pierwiastka z 3. No i na końcu piszemy plus i to drugie do kwadratu, czyli plus 1. Następnie piszemy minus i to, co rozpiszemy z tego wzoru w tym drugim wzorze skróconego mnożenia, no to zapisujemy to już w nawiasie. Czyli pierwszy kwadrat to 4, następnie piszemy minus, 2 razy pierwsze to 4, razy pierwiastek z 3 to 4 pierwiastka z 3 i na końcu piszemy plus i to drugie podnosimy do kwadratu, czyli plus 3. Jak mamy minus przed nawiasem, to żeby usunąć ten nawias, to zmieniamy znaki na przeciwne.
Czyli tutaj będziemy mieć, no z tej pierwszej sumy powstanie minus 2 pierwiastka z 3 plus 4. To tak już uprościłam. Następnie zmieniamy znaki, czyli minus 4 plus 4 pierwiastka z 3 minus 3. No i potem upraszczamy to, co powstało. 4 pierwiastka z 3 minus 2 pierwiastka z 3 to jest 2 pierwiastka z 3. 4 z minus 4 się skróci i jeszcze zostanie nam minus 3. Już pierwiastka z liczbami nie możemy odjąć, nie da się tutaj żadnego działania wykonać, więc tak zostawiamy wynik. Kolejny przykład jest taki dosyć ciekawy, bo tutaj nie wiem, czy to Wam się skojarzy tak na pierwszy rzut oka ze wzorem skróconego mnożenia, ale to można rozpisać tak jak wzór skróconego mnożenia, jako a kwadrat minus b kwadrat, bo pewnie kojarzycie, że jest taki wzór, że jak mamy a plus b razy a minus b w nawiasach, to jest równe a kwadrat minus b kwadrat, ale ten wzór można też rozpisać odwrotnie, bo jeżeli mamy a kwadrat minus b kwadrat, to możemy to rozpisać jako a plus b razy a minus b. Ja tutaj w ten sposób Wam to rozwiążę, chociaż tutaj na poziomie podstawowym to zależy jaka książka, ale akurat w tej książce z Nowej Ery się rzadko korzysta z takich sposobów, jest mało takich zapisów do uproszczenia, że trzeba skorzystać właśnie z tego wzoru a kwadrat minus b kwadrat. Częściej jest to na przykład w zbiorach Pazdro, też na poziomie podstawowym. No tutaj jeżeli, tak jak ja Wam wytłumaczę, nie zrozumiecie, jest to dla Was za trudne i takie obce, no to możecie tutaj zrobić tak jak robiłam wyżej, czyli rozpisać ten pierwszy wzór. Tutaj mam minus przed tym wzorem drugim, więc to, co rozpiszemy z drugiego wzoru, dajemy w nawiasie. Potem zmieniamy znaki na przeciwne, potem robimy redukcję, upraszczamy, dodajemy, co się da dodać i wyjdzie Wam identycznie jak mi tutaj. Mi się wydaje, że tym wzorem a kwadrat minus b kwadrat jest łatwiej, no ale jeżeli jest to dla Was niejasne, no to można spróbować sobie zrobić tym drugim sposobem. Ewentualnie, gdyby Wam nie wychodziło i bardzo Wam zależało, żebym rozpisała tak jak wyżej, no to wystarczy mi powiedzieć, to dogram taki dodatkowy filmik z drugim sposobem do rozwiązania tego przykładu. No i tutaj tak, czyli tak, jeżeli to jest a, tak, a kwadrat minus b kwadrat, no to ten wzór się rozpisuje tak, że to jest a minus b razy a plus b. Zacznijmy od a plus b, czyli to jest moje a, a to jest moje b, czyli po prostu do a dodaję b, czyli piszę sumę tych dwóch wyrażeń w nawiasach, a następnie różnicę, tak? No bo a kwadrat minus b kwadrat to jest a plus b razy a, tak? Tutaj a przypisałam, i minus b, a że to b to jest suma i chcę odjąć sumę, to zmieniam znaki jednemu i drugiemu, tak? Czyli są tutaj te znaki się zmieniły na przeciwne. No i potem wystarczy tylko poupraszczać to, co jest w nawiasach, czyli tutaj nam się skróci 3 drugie, a tu nam się skróci 2 pierwiastka z 3. I zobaczcie, jak tu ładnie, prosto i fajnie wszystko wychodzi na końcu, no bo tutaj robimy dodawanie, to wychodzi 4 pierwiastka z 3. Tutaj minus pół, minus półtorej, minus półtorej to jest minus 3, czyli mnożymy razy minus 3, no i wychodzi na minus 12 pierwiastka z 3.
<clears throat> Także, no jeżeli udało Wam się tutaj zrozumieć, jak ja to robię, no to warto czasami zwrócić uwagę, bo jakieś trudniejsze przykłady, czy takie trochę mniej popularne, które to się rzadko pojawiają, a można z tego skorzystać, z takiego wzoru, no to jest właśnie ten wzór. Bo czasami jest też tak, że te wzory się rozpisuje w odwrotną stronę niż normalnie. Ten wzór suma do kwadratu i różnica do kwadratu, też już takie robiliśmy przykłady, że była suma i trzeba było zrobić z tego iloczyn, czy na przykład sumę do kwadratu albo różnicę. Też już takie zadania były. No i tutaj tu mamy te wzory skróconego mnożenia a minus b razy a plus b. Tutaj ja też ich już nie wpisuję i nie wkleiłam nawet tych wzorów, z tego względu, że jak już robię któreś zadanie z kolei, no to mam nadzieję, że Wy gdzieś tam macie już zapisane, albo nawet je pamiętacie, tak by się przydało nawet. Z reguły jak to są gdzieś tam pierwsze zadania czy ćwiczenia, no ale któreś już tam z kolei nie zawsze wpisuję i też zauważyliście pewnie, że to tłumaczę tak już szybciej, nie tak bardzo dokładnie jak pierwsze przykłady, więc jeżeli tak traficie, że filmik okaże się dla Was mało zrozumiały i będzie coś tam tłumaczone za szybko, to znaczy, że raczej trzeba się cofnąć do wcześniejszych zadań i najlepiej uczyć się jakby ze mną od początkowych ćwiczeń, potem tematów, tak jak jest to nagrane i udostępnione na playliście w takiej kolejności najlepiej, to wtedy powinno być to dla Was, mam nadzieję, jasne, jeżeli sobie odpowiednio to przećwiczycie i obejrzycie dokładnie. No i tutaj widzimy, że tu mamy wzór skróconego mnożenia, bo jeżeli mamy to samo z przeciwnymi znakami, sumę i różnicę, to to jest ten wzór a minus b razy a plus b, no który się rozpisuje, że to jest a kwadrat minus b kwadrat, czyli to pierwsze dajemy do kwadratu to jest 16, minus drugie do kwadratu, no to minus 5. No i później jak sobie byśmy rozpisali ten drugi wzór skróconego mnożenia, bo to też jest a minus b razy a plus b, i to już o tym też mówiłam w ćwiczeniach, że jeżeli mamy tak, że to nam wygląda na podobne, ale nam się kolejność nie zgadza, to zawsze sumę zamieniamy odwrotnie i tutaj możemy zapisać, że to jest pierwiastek z 5 plus 2. No i jak to zapiszemy, ten drugi nawias jako pierwiastek z 5 plus 2, no to widzimy, że tu mamy to samo z przeciwnymi znakami, czyli też to, jakbyśmy chcieli sobie rozpisać, no to jest pierwszy kwadrat, czyli 5, minus drugi kwadrat 4, czyli 5 minus 4 to jest 1 mi wyjdzie, tak, z tych nawiasów, czyli po prostu odejmuję jedynkę. No i potem tu już prosta sprawa, mam tutaj 16 minus 5 to jest 11, minus 1, czyli tu będzie wynik 10. No i kolejne przykłady. Tutaj przed wzorem skróconego mnożenia a minus b razy a plus b nie mam nic. Tutaj mam plus, więc mogę sobie je bez problemu rozpisywać, nie rozpisując tego w nawiasach. Tutaj mam a minus b razy a plus b, czyli robię pierwszy kwadrat, czyli to jest 6, minus drugi kwadrat, czyli minus 5. Następnie tutaj sobie rozpisuję ten wzór różnica do kwadratu, czyli pierwszy kwadrat to 6, minus, jak jest tu wpisuję minus, potem 2 razy pierwszy razy drugi, no to jest 2 razy pierwiastek z 6, to jest 2 pierwiastka z 6, razy pierwiastek z 5 jeszcze, to 2 pierwiastka z 30 i plus drugi kwadrat, czyli plus 5.
No i potem upraszczam, co się da. Tutaj piątki mi się skrócą. No i reszta się już nie skróci, więc szóstki dodaję, a minus 2 pierwiastka z 30 po prostu przepisuję. Pierwiastka z 30 już nie możemy uprościć ani włączyć czynnika na przykład przed pierwiastek, dlatego że no 30 nie dzieli się ani przez 4, ani przez 9, ani przez 16, więc tak zostawiamy. W kolejnym przykładzie tutaj mamy różnicę do kwadratu, więc tu będziemy sobie rozpisywać nie w nawiasie, tylko normalnie, bo tutaj nie ma nic przed nawiasem. A tu przy tym kolejnym wzorem skróconego mnożenia, gdzie też sobie tu zamieniamy tą sumę miejscami, żeby nam pasowało kolejność, tak? Bo tu będzie 1 plus 2 pierwiastka z 5, 1 minus 2 pierwiastka z 5. No to tu przed tym wzorem mamy minus, więc to, co tu rozpiszemy, to w nawiasie. Czyli tu mamy tak, pierwszy kwadrat, no to 2 pierwiastka z 5, jak chcę podnieść do kwadratu, no to muszę dać dwójkę do kwadratu i pomnożyć z pierwiastkiem z 5 do kwadratu. Czyli jedno i drugie daję do kwadratu i mnożę po prostu. Czyli 2 do kwadratu to 4, a pierwiastek z 5 do kwadratu to 5, więc mnożę 4 razy 5, czyli z tego mi wyjdzie 20, jak podniosę to do kwadratu. I potem 2 razy pierwsze to jest 4 pierwiastka z 5 razy drugie, czyli będzie 4 pierwiastka z 50 i plus drugi kwadrat, czyli plus 10. No i minus piszę i ten wzór rozpisuję sobie, bo to będzie a kwadrat, czyli tutaj znowu 2 pierwiastka z 5 daję do kwadratu, to tak samo mi wyjdzie jak... <clears throat> A, tylko to miało być 1 plus 2 pierwiastka z 5. Czyli pierwszy kwadrat to będzie 1, a drugie kwadrat, no to będzie właśnie tak jak tu mi wyszło, bo to jest to samo do kwadratu, no to minus 20. No i potem z tych liczb tutaj mi wyjdzie, bo tu mam minus 19 z minusem, czyli to jest w sumie 19, plus jeszcze 30 to jest 49, minus 4 pierwiastka z 50. Jeżeli chodzi o 50, to 50 dzieli się na 25, więc piszemy sobie pod pierwiastkiem, że to jest 25 razy 2 i z pierwiastka z 25 wyjdzie mi 5, które się pomnoży z czwórką, a pod pierwiastkiem zostanie dwójka. Także stąd wychodzi tyle. Tutaj, no jeżeli czegoś nie zrozumieliście, jest za szybko, czy no czegoś nie rozumiecie, no to tutaj możecie nie rozumieć na przykład jak pierwiastek z 50 włączam czynnik przed pierwiastek, ale to są rzeczy wcześniejsze, które już tłumaczyłam, na wielu filmikach rozwiązywałam, tłumaczyłam, więc tego już nie powtarzam za każdym razem niestety, bo tak no to chodzi o to, że tłumaczę w danych tematach po prostu to, co jest nowe w danej klasie, na danym etapie i jeżeli już w tym podręczniku nagrywałam takie rzeczy, no to już tego nie przypominam znowu. Więc jeżeli na przykład oglądacie i gdzieś się pogubiliście i coś zapomnieliście, jak się robi i nie zrozumieliście czegoś z filmu, no to najlepiej napiszcie do mnie w komentarzach albo na Messenger, to wtedy Wam podpowiem, jakie filmiki sobie przejrzeć, które zadania, no żeby te braki nadrobić, żeby rozumieć wszystko, co tu się dzieje. No bo to im dalej będziemy szli w tą matematykę, no to tak już będzie, no czasami będzie tak, że w drugiej klasie na przykład coś będę tłumaczyła, a ktoś ogląda mnie dopiero od drugiej, no to może nie zrozumieć wszystkiego, co ja mówię, no bo nie jestem w stanie tłumaczyć wiedzy, która jest od samego początku, od klasy pierwszej, bo czasami ta wiedza jest potrzebna też dalej, także wtedy no najlepiej pisać do mnie, to wtedy podpowiem, co sobie jeszcze przypomnieć, czy co obejrzeć, żeby było wszystko jasne.